I będziemy tu jechać, jak widzę, czterdzieści. Moja nowa zabaweczka, e-bike, stylowe kółeczka. Siemano, shimano, takie rowerowe przywitanie, ponieważ jest ze mną moja nowa zabaweczka, e-bike Fiido T jeden Utility. Patrzcie to, nie? <laughs> Jest naprawdę kozacki sprzęcior. Nie, niektórzy powiedzieliby, e, damka? No damka, ale nie byle jaka, kurczę, elektryczna. Zobaczcie na tą baterię. Tu jest spory zapas mocy, uwierzcie, mega wygodne siodło. Amor, stylowe kółeczka. Misja na dzisiaj to przede wszystkim odebrać Subaru z warsztatu. No i jakoś trzeba się tam dostać, nie? Także czy byłby lepszy sposób na przetestowanie tego e-bike'a od marki Fiido? Kurde, zobaczcie w ogóle, jakiego spota sobie wyczaiłem tutaj do nagrywek. Świeżo powstały parking z portami ładowania do elektryków, nie? Coś pięknego, coś pięknego, do czego ten świat zmierza. Niektórzy mówią, że branża, motobranża elektryczna to, to zguba, to, to nie tędy droga, biją się tam, czy, czy te fabryki produkujące akumulatory wytwarzają więcej e, zła niż jakby samochody spalinowe. A ja w to nie będę brnął, bo to jest rower, tak? Tu możemy korbować, możemy spokojnie sobie pedałować, jechać bez prądu, że tak powiem. Prąd może nas też wspomagać, bo są takie bajery. Jest maneta gazu, także mogę sobie jechać jak na motocyklu, a uwierzcie mi, że tu to siedzi się jak na motorze, nie? Pozycja za kierą petarda. W życiu nie miałem lepszego sprzętu elektrycznego. Nieważne, czy byśmy to zestawiali z jakimiś hulajnogami, rowerami, takimi, wiecie, z zawieszeniem, z jakimiś grubymi kołami a la fat bike, bo miałem je wszystkie, jak wiecie, i to, to jest po prostu perfekto. To, jak tu się siedzi, kurde, no zobaczcie, nie? Pozycja za kierownicą naprawdę miodzio. Siodło. Pierwszy raz w życiu mam siodełko, które ma amortyzator tutaj w sztycy, nie? To nie to, że tu jest jakaś gąbeczka, że tu są jakieś tam sprężyny, wiecie. Tu normalnie pracuje amor w sztycy, nie? Do tego mamy jeszcze taki standardowy amortyzatorek przedni, tutaj z regulacją, miękko, twardo. Przejechałem na tym już ponad sto kilometrów, także jakieś tam pierwsze testy są za mną, pierwsze wrażenia. Jest super. Nie spodziewałem się, że damka, że rower takiej konstrukcji może przysporzyć tyle fanu, tyle frajdy. Uśmiech od ucha do ucha, jak się jedzie, czuje się powietrze, pęd po prostu, jak lecimy sobie na gazie, wiecie, no jest wolność, radość z jazdy niesamowita. Koła szerokie, to są dwudziestocalówki, nie wydaje się przez ich konstrukcję, przez to, jak jest stworzona ta obręcz, yy, tak jak są te czterocalowe opony, takie a la fatbike'owe, ale sliki, czyli bardziej na asfalt, nie w teren.
W ogóle fajnie, fajnie piszczą, tak kleją do, do powierzchni, jak się jedzie. Tył, światełko z tyłu. Ten taki oldschoolowy bagażniczek z drewienkiem u góry. No mistrzostwo świata, nie? Jak ja zobaczyłem ten rower na zdjęciach, wstępnie miałem mieszane uczucia, nie? Chociaż foty na stronie Fiido, jak sobie możecie zobaczyć, naprawdę są też fajnie zrobione, dobrze jest ten rower przedstawiony. Nie są to jakieś tam, wiecie, złudne rendery, że przychodzi wam paka, a potem jest tak, e, to troszeczkę inaczej wygląda. Jest ekstra, jest ekstra. W ogóle ten motyw tutaj z tyłu, to mi się kojarzy z takim trochę, nie wiem, cyberpunkowym pojazdem. Nie wiem, czy wiecie, o co chodzi. Takie, takie wiecie, pojazdy miejskie przyszłości. Ten kolor, kurde, zielony, taki militarny. Mistrzostwo świata, nie? Zobaczcie, też taka ciekawostka. No korba jak korba, jakaś tak zwykła taka, nie? Ale, ale platformy, patrzcie, one są już takie a la B M X-owe, nie? Tak jak w B M X-ach mamy konkretne piny, w miarę szeroki podest, no jest na czym tą nogę sobie tu ustawić. Fajne, to jest fajne, bo często do takich, wiecie, rowerów, które nie są przeznaczone do skakania, to się wrzuca jakieś tam małe platformy i te pedałki są takie, no nieciekawe, słabo się na nich stoi, stopa się za bardzo nie trzyma, a tu jest bardzo w porządku. Błotniczki w zestawie nie telepią się, to jest mega plus, bo regulacja błotników często jest bardzo problematyczna, także z tym bywa różnie, ale tu jest naprawdę spoko. Rower przyszedł praktycznie tak jak stoi, trzeba było tylko skręcić przednie kółko, jakieś tam pierdółki, siodełko. Mało roboty jest, także nie bójcie się, jak ktoś nie jest zbytnio, wiecie, jakiś tam techniczny. Przerzutka Shimano, działa to ekstra, zobaczcie. Tutaj macie gaz, tu macie cały wyświetlacz, światła, yy, klakson. Patrzcie na ten halogen, nie? On ma ustawienia długie, krótkie świecenia. Koszyczek. Kurde, on jest taki praktyczny. Zaraz w ogóle przejdziemy się po parkingu tutaj i pokażę wam e, taką ciekawostkę z nim związaną. Patrzcie to, nie? Na razie jeszcze e, tak o, tylko się przejdziemy, żeby pokazać wam ten motyw, nie? O, patrzcie, o, patrzcie, bo to jest śmieszne. Zginacie kierę, a koszyczek jest w miejscu i takie moje pierwsze wrażenie, jak tym jeździłem, to było: ej, co jest, nie? Uu, skręcasz, ale nie skręcasz, nie? Jak się gapisz na koszyczek, to można, można naprawdę dostać nie lada mindfucka. <laughs> Uuu, jest tak dziwnie trochę. Ale no, idzie się do tego przyzwyczaić. Na pewno nie ma co się sugerować tym koszyczkiem. On jest przyczepiony do główki ramy, dlatego nie skręca. No ale tam parę, parę metrów trochę się przejedziecie i już, już nie ma z tym żadnego problemu, nie? <laughs> No, dobra, parkuję, biorę plecak i lecimy w drogę, bo e, mam jakieś dziesięć klocków. Warsztat jest tak troszeczkę na obrzeżach, także tam sobie podjedziemy i mam nadzieję, że rower zmieści mi się do bagażnika w Subaru, bo no, to będzie naprawdę test, żeby zmieścić tego bydlaka do bagaja w Subarynie, ale wydaje mi się, że podołamy, podołamy. <laughs> Jedziemy sobie spokojnie na asyście. Jedyneczka. dwadzieścia kilometrów na godzinę. Jak widzicie, koszyczek pełen luz, plecak pełen sprzętu do filmowania, ani drgnie, także jest petarda. Możemy jeszcze przetestować, jak leci bez asysty, czyli bez pedałowania na samej manecie. No, dwadzieścia na jedyneczce. Dwójeczka, drugi bieg. Tutaj trzy dyszki, mamy limit. I trójeczka. To jest ostatni bieg, jaki oferuje ten model. I będziemy tu jechać, jak widzę, czterdzieści. No, tu jest na liczniku mamy trzydzieści osiem. Ale wiecie, wystarczyłoby o trzydzieści dziewięć. Troszeczkę mocniej mógłbym dopompować koła, jechać z wiatrem, mieć może bardziej aerodynamiczną pozycję, a nie ten plecak wielki z przodu. No i cztery dyszki byśmy wyciągnęli, ale można sobie dopedałować. I mamy cztery dyszki, czterdzieści jeden. Nie wspominałem wam jeszcze o tempomacie. Jak widzicie, ręka zdjęta, nie korbuje, a prędkość cały czas zachowana. Silnik po prostu automatycznie nas napędza do momentu, aż nie zahamujemy albo nie odpuścimy gazu. Pyk, widzicie? Inteligentny tempomat aktywny, bardzo fajnie tutaj działa. I pedałujemy i znowu asysta nam daje. Przy takich prędkościach jak teraz, to jest trzydzieści na godzinę. Cały czas jeżdżę dlatego na najwyższych przerzutkach, nie? Bo z taką prędkością, tak jak widzicie, to i tak można sobie korbować w miejscu, a nogi wam będą chodzić praktycznie, nie? Ale od tego jest też dlatego maneta, przyciskacie i lecicie i to jest to, nie? To jest taki fan, taka swoboda, coś pięknego.
Heble, jak widzicie, siedzą nowe, ale to dzisiaj nie będę wam gadał nic więcej na ten temat, ponieważ nadchodzi odcinek z pierwszych modów w Subarynie, także czekajcie na to. Kto wie, może już za tydzień coś uda się zrobić, nagrać, także zobaczymy się w kolejnym update'cie. No, nie powiem, była misja, żeby to zapakować tutaj, ale się udało, także możemy ruszać traskę. No i jesteśmy z powrotem. Wróciłem do tego spota, aby opowiedzieć wam jeszcze co nieco o tym rowerku, ponieważ mam sporo ciekawostek, o których jeszcze w zasadzie zapomniałem powiedzieć wcześniej, jak nagrywałem. Co mi przyszło do głowy w trakcie jazdy, to na pewno to siodło. Mega wygodna kanapa. Mówiłem wam już o tej wspaniałej sztycy, ale sprawdźcie, jaki motyw fajnie zaprojektowali producenci, żeby dostać się tutaj do baterii. Akumulator jest wyciągany, także tu macie taki uchwyt, ale no widzicie, trochę się to gryzie, nie? I można byłoby tutaj teraz odpinać sobie klamrę, wyciągać sztycę. Ja tak chciałem zrobić pierwotnie. <laughs> A wystarczy użyć tutaj takiego fajnego klipera. Klikacie sobie, zobaczcie, siodło się podnosi. Możecie wypiąć kluczyk, wyjąć sobie akumulator, pójść do domu, naładować, albo możecie zaparkować po prostu rower, tak jak ja teraz. Pyk, odpinacie, wpinacie wtyczkę, ładujecie i jesteście gotowi do dalszej drogi. Masa tego to jest jakieś trzydzieści sześć kilo, także jest ciężki, ale jak widzieliście, spokojnie można tym śmigać, nawet bez wspomagania, czyli jak padnie wam bateria, to jazda bez jakiejkolwiek asysty nie stanowi problemu. Tym bardziej, jak widzicie, ja śmigam ciągle na wysokiej, w zasadzie najwyższej przerzutce, także dla mnie to jest żaden, żaden problem. Ja w sumie jestem przyzwyczajony do oporu w korbach, do, do wysokiego przełożenia z B M X-a, ale kurczę, no jeździ się super. E, mamy tutaj jedenastobiegowe przerzutki Shimano. E, co wam jeszcze mogę wspomnieć? E, udźwig to jest sto dwadzieścia kilo e, dla siodełka, dla kierowcy i pasażer tutaj jeszcze na bagaju może mieć maksymalnie osiemdziesiąt kilo i spokojnie powinno to wszystko jechać. Testowałem. Może nie na takim maksymalnym udźwigu, e, tylko no takie, nie wiem, powiedzmy dwa razy siedemdziesiąt, siedemdziesiąt kilo, nie? Czyli sto czterdzieści w sumie wychodziło, albo tam więcej, sto pięćdziesiąt. Jechaliśmy bez żadnego problemu. E, I z asystą, i jakby na manecie. Spoko.
Oponki C S T, uniwersalne takie grubaski. O, reflektor w nocy, kozak. W ogóle e, ludzie, opinia, e, jakiś kolesi, nie wiem, kobiety, wszyscy się gapią, wszyscy, wszyscy lukają na ten rower, jak się jedzie. E, jacyś panowie starsi czy młodzi, nie wiem, mówią, wow, co to za bryczka, kurde, ale motocykl, nie? Normalnie takie są opinie na ten temat, także naprawdę jak ktoś chce się też przyfleksować, to, to, to może sobie sprawić coś takiego. Pytanie tylko, czy macie dostarczają, wystarczająco dużo kaski, nie? Bo taka zabaweczka to jest, no, osiem tysięcy złotych, jak patrzyłem w przeliczeniu na stronie Fiido, około, około, nie? Jest to trochę kasy, ale no nie da się ukryć, elektryki sporo kosztują. Nawet jak sprawdzicie sobie jakieś używane na portalach aukcyjnych, to ceny, no, ceny są przeogromne i to już tylko zależy od was, czego szukacie, czy chcecie jakieś tam, wiecie, downhillowe rowery, te to już w ogóle od dwudziestki wzwyż. Także wtedy w tym przypadku te niecałe osiem tysięcy za taki sprzęcior to wydaje mi się spoko cena. Patrzę sobie na ten rower i myślę, co by wam tu powiedzieć z takich minusów, no bo chwalę go, chwalę, a jak wiecie, no już trochę przejechałem i coś nie coś mogę o nim też powiedzieć. Tym bardziej, że moje recenzje, testy czy jakieś lokowania, nieważne czy mam za to kasę, czy dostaję coś w barterze, wiecie. Ja zawsze mówię prawdę, mówię wam jak jest, nie będę wam wciskał farmazonu i reklamował czegoś, co jest jakąś lipą. Tak też w tym przypadku, no rączki, gripy są słabiutkie, są takie jakieś, wiecie, no widać tak dobrane, po prostu ktoś to dobierał, kto za bardzo jakby e, nie czuje vibe'u, <laughs> nie czuje klimatu, mimo że design jest kozacki, to wydaje mi się, że, że rączki to powinny być już tym bardziej za tą cenę troszeczkę lepsze, albo jakieś ciekawsze, a nie te takie, wiecie, obłe speedo kształty, to, to według mnie jest po prostu słabe. E, kurczę, nawet przecież tu takie Army Green zielone, coś jak w moim rowerze, to przecież byłaby petarda, jakby się działo. E, Hamulce też już w tych pieniądzach wydaje mi się, że można by oczekiwać hydraulicznych. Chociaż jak jesteśmy właśnie przy tych manetkach, to patrzcie, że tutaj na rączce mamy taką powłokę gumową, antypoślizgową. To jest fajny bajer. Miło się tu paluszka trzyma, także to też taki plusik. Na pewno okablowanie jest dobrze puszczone, wszystkie wtyki są szczelne, wodoodporne. No, no jest, jest spoko, ukryte są, jak widzicie, wychodzą przez ramę, ale to akurat żadna nowość. <laughs> Mogę Wam jeszcze zdradzić, że dostałem fajny pakiet gratisów do tego roweru.
Gwiazdkowy klucz imbusowy, taki wiecie, o, z takim rozgałęzieniem. Petarda, <laughs> bardzo fajny, nie spodziewałem się, że dostanę taki bajer. Zresztą do większości tych rowerów dostajecie lepsze lub gorsze takie zestawy jednorazowych imbusów, żeby je skręcać. Więc to jest standard, ale takiego klucza to jeszcze nie widziałem. To, to naprawdę wypas i normalnie on zostaje u mnie w garażu, nie? Z takich jeszcze minusików, drobnych, bo drobnych, chociaż to też, wiecie, może mi się tylko przytrafiło, to poluzowała mi się ta stopka tutaj od nóżki, bo nóżka działa na takim jeszcze jakby tutaj takiej ruchomej stopce. No i to jest jedna śrubka, która to trzyma wszystko w ryzach. I gdzieś tam, nie wiem, przy jeździe na wstrząsach po prostu ta śrubka wypadła, poluzowała się, może ja nie sprawdziłem, jak skręcałem cały rower, gdzieś ktoś może w fabryce nie dopilnował, nie wiem, taka pierdoła, no ale śrubka się zgubiła, przez to wypadła mi też stopka i gdyby nie to, że jestem uważny i po prostu skminiłem w odpowiednim momencie, że coś nie gra, czegoś mi brakuje, że coś tam usłyszałem, jakiś brzdęk, cofnąłem się, popatrzyłem, tak jak mniej więcej tutaj i mówię, o kurczę, nie, końcówka od nóżki leży. Tam końcówkę znalazłem, ale śrubki już nie, śrubkę sobie dorobiłem, wstawiłem i jest gicior. Dobra, to by było na tyle. Ja lecę na przejażdżkę. Mi osobiście rower podoba się mega. Jak wam siadła prezentacja? Napiszcie komentarz. Może wy macie jakieś inne fajne, ciekawe elektryki. To możecie też się pochwalić. Lecę się przejechać, bo powiem wam, że naprawdę frajda z jazdy jest nieziemska i no nie ma co marnować tej wspaniałej wrześniowej pogody, bo kto wie, ile jeszcze będziemy mieli taką, taką, taką sprzyjającą aurę. Także ja lecę, wy zostawiajcie łapeczki, komentarze, tak jak mówiłem, koniecznie subik, żeby pchać dalej kanał i widzimy się w kolejnych odcinkach. Pozdro!
To, to jest więcej niż pewne, że będę dalej w to grał. Nawet kiedy mówią o nas, że Na mordę kuda. To ja i moja grupa idziemy po swoje. Każdy z nas wie, w którą podążać stronę.